W kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Hard. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i możemy przechodzić do odcinka. I dzisiaj Brawl Stars. I zapraszam wszystkich do mojego klubu. Chodźcie, bo odeszło na parę osób w ogóle, ale zobaczymy. Dobra, tak się nazywa klub. No, i możemy grać. I pierwszy może w sklepie. Dobra. Gramy pierwszą rundę, może być to. Ale no, dobra, zagramy to Brokiem. Tak, gramy, lecimy. Dobra. Okej. Okej, okej, okej. I no tego Edgara. O nie. Edgar będzie dla nas problem. No okej. No, no. Są. Jeszcze tego perkuba. Nie, nie trafiłem. Dobra. Ktoś tam jest? Ktoś tam jest. Ale nawet nie to coś możemy sobie z tym poradzić. Ale nie trafiam cały czas w nich. Są ktoś. Cały czas dostają, ale nie zginą takimi. Jest, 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 jest. To się nie, cały ulta prawie zmarnowałem. 40. Dobrze. Dobrze, 11 per cubów, 11 per cube. 11 per cubów. Zabity, zabity, zabity. Pomyłka 13. Dobra. Zabijemy ich na spokojnie. Tego Edgara w ogóle ja zabiję? Jest tam Edgar. O nie, dobra, dobra, ja uciekam chyba. Niby może jest. Może by, no i tyle, no właśnie o tym mówiłem. Ciekawe, co zrobią beze mnie. Ciekawe, co ugrają, no bo już nie będę, nie mam power cubes. Dopiero, co? Dopiero trzeci? Jak? My to przegramy.
Back on the grind. It's time to level up.
My to przegramy. My to przegramy. My to przegramy. No nie, no bo zapatrzyłem się, kurde. Jak się myślicie, ugramy to? Dobrze, pierwszy. Tu, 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 tu. Gwiazda gry na klub wysyłane. Dobra. Jest okej. <laughs> Star Drop.
<laughs> Fajnie i otwieram Star Dropa. Nie no, gramy jeszcze raz to. Co tam? Co tam nam szkodzi?
Let's do this.
Dawajcie dużo łapek pod tym filmem. Ja to, dlaczego wprowadzam mikrofon? Tutaj, tutaj. To nie jest skin do tego. Kasujemy, kasujemy. Kasujemy, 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 kasujemy. Nie dostał, nie dostał, nie dostał. Teraz dostał. Dostał też teraz. Dobrze, ale kruk, kruk, kruk. To jest kruk, to jest kruk, to jest kruk. Trudno, to co Dobra, weź ten Brock jest OP. Najlepiej, moją ulubioną postacią jest Poco, ale na drugim Brock. Ulubiony był kiedyś w topce, tak, miałem 1120 pucharków. Edgarem. Ale nie na Brocku. A na Brocku chcę chyba wbić kolejny 1000, bo mam na Poco i na Edgarze 1000. Ale nie, ale się wyjdziemy. Sprawdzić co tam mam, ile pucharków. No weźcie się. Bijcie się. Co ta hiperka u niego da jeszcze? Nie. Gra się nie zmieniła za bardzo. Dlaczego ja wszystko muszę zawsze ugrać? Dobra, nie zawsze, no jakbyście widzieli moje tam mecze, tam dzisiaj grałem. No ale... To znaczy wczoraj grałem. Tak. Dzisiaj w sumie jeden mecz grałem. Dobra. Jest, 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 jest. No nie. Ale jak nie zabijam, jak nie trafiam? O co chodzi? Lecimy na pełnej! Super Kuba. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Easy win, easy win. Easy win. W miarę grałem. Nie wiem, kim tak zagrać.
Dzisiaj nie. Ostatnio kupowałem takiego skina, ale nie mam. Tak, na Poco. 10. postać? Jaka jest moja maksymalna? 16. Tak to wygląda. Na Edgarze miałem tak, 1119. No, na mało postaciach mam mega stratę. Prawie na nikim. Trochę mi tego zazdroszczą, ale już tutaj niższe rangi mam. Mam najniższą, dziewiątą. No to okej. Gramy jeszcze raz tym Brockiem chyba. Ale po tym meczu, rundzie, będę chyba grał Bullem. Bo na Bullu też coś chciałem wbijać, ale no zobaczymy.
Go time!
No,
Brock got nerfed.
no. Nie, no ale o co? Nie biją się, nie, ale niepotrzebnie sam zraszowałem tam, ale oni. Nie, będzie. Nie. Nie no, przegrał to. No tak, właśnie, coś tak czułem właśnie. Nie, nie przegrał. Coś tu jest? Są, są, są. Dawajcie. Dobra, raszuję, raszuję, raszuję. Idę po ten gadżet. Nie, no. Zasadziłem. Lecimy, lecimy. Lecimy, no, zabito. No, nic tam to nie grałem za bardzo. O nie. Dobra. Trzeci, jest okej, jest, ja jestem na plus, na plus. Co ja tak słabo? No.
No to nie wiem, co robić z tym bólem. Tu ból, tu ból, tu jest roli na łapie, ale nie. Wziąłbym z tego. <laughs> No nie wiem. Nie wiem, tak. Jest tą wezmę.
Let's get snapping.
Nabiję 20.
Watch your brawlers from the
No i co? No i wezmę chyba znowu Broka. No nie nabiję 20 i wezmę znowu Broka. No nie nabiję 20 i znowu wezmę Broka. Teraz tak.
G'day, you bacon beauty.
O ja. Robię pyk, pyk. Ja jestem całkiem dobry, więc. Dobry, dobry jestem, no. Nie popisałem się, ale. Gdzieś tam coś jest? No o co takie łapki mam takie, że on tam szedł? Się nie rozumiem do końca tej postaci. Ale fajnie mi się gra, tak nie wiem. Ale mi się ból.
I didn't mean to follow you. Much.
Sprawia mi to ból. Dlaczego mi pokazuje złe łapki? Złe te emotki. To tak. Nic nie gra. Jakimś cudem. Unikłem. A mogło to być przegrane. <laughs> Dobra.
Willow! You watching? 'Cause I'm watching you.
W każdej to jest, w każdym grze poziomie, czy nie poziomie, tylko w tym. No w każdym po prostu rundzie w Brawl Stars zawsze mam takie uczucie, że trzeba wygrać tego. I jak przegram nawet na randze pierwszej, już tak przegrałem, tak jestem zły. <laughs> To może tylko ja tak mam. Dziwne. Dobra. O Boże, jest jeszcze jeden poziom. Znaczy jeden. Czy ja mówię poziomy? W klubie mi chyba tam odeszło niedawno dwóch i doszedł. No teraz nie, bo teraz tak nie odchodzą z klubu. I teraz tak mu powiedziałem, że dochodzili, ale teraz nie dochodzą, nie odchodzą z klubu, ale ja będę wyrzucał tych teraz słabych, bo jest tam dużo nieaktywnych. I trzeba, żeby ktoś dochodził. Bo tego. A niedawno mi już odszedło po dwóch, co miało tam po 20 tysięcy. No i troszeczkę szkoda, bo raczej to jest 40 koła, no to trochę jest inaczej niż No. Chyba są dwóch tylko w sumie, ale. O, to jest, nie, nie dochodźcie fani Realu, nie dochodźcie do klubu, właśnie mojego klubu, bo możecie, znaczy możecie, bo to nie będzie sprawiało żadnego problemu, ale dobra. Co ja myślałem, że ja dwóch ogarnę? <laughs> Ja co ja zrobię? Niedawno nagrałem odcinek i FIFA. Podoba wam się ten odcinek, czy co? Tak se, Kingdom Rush? Też wam się podoba? Jest fajne. No, fajne. Jeszcze lajkujcie mi odcinki. Dobra.
G'day, you bacon beauty.
Nie wiem, tak widzicie to jest. O nie, no zabili mnie. No nie, no jak? No bo 27 par. No nie dziwię się. Bo 28 power cube'ów chłop miał i miałem to wygrać? Dobra, no to akurat, okej, znaczy. No nie jest, nie gram. Nie gram nią już. Nabiję sobie to kiedy indziej. Albo nie, nabiję ten 20, to nie jest tak dużo. Przecież to malutko, jeden jeszcze gra. Ale mi się nie chce po prostu tą postacią grać, bo ja wam nie robiłem z tego odcinków, ale nie, czasami gram w Brawl Stars i czasami po prostu gram tą postacią, tą, co teraz, gram jak po prostu totalny, no, totalny szef. Ja wszystkich zabijam. Ale dzisiaj ogólnie nie mam formy chyba. Pewnie tak jest. No to na pewno. Dobra. Mortis, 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 Mortis. No co? No nie no. Ale jeszcze nie jest wszystko stracone. Niby on mnie zabił, ale ja go też zabiłem. A oni teraz kogoś zabili, mają 7 power cube'ów. Zobaczymy, co ugrają. Znaczy, no ja też mogę ugrać, tylko że ja już nie mam żadnego power cube'a. No.
Aha. Aha. XD. No. Dobra, nabiję kiedy indziej. Zrobię to Brokiem znowu, bo na Broku chciałem mieć 1000, dobrze wiecie. Bo tak wyglądają moje postacie wszystkie. No. A wymaksowanych postaci mam tylko ty, parę. I Brok jest wymaksowany, myślałem, że będzie się lepiej nim grał, jak są gadżety, wszystko. A, mi się gra dobrze. Ale dobra. 34 mają, no go teraz nabiję, jak wygram. No załóżmy się, no to jeden pucharek mi brakuje, więc chyba jeden pucharek, tyle tak mało mi brakuje, więc nie będzie z tym problemu. Dobra, spróbuję jeszcze na tej. Jak się nazywa? Na tej, co przed chwilą grałem, ta, nie Lili, nie, nie, nie wiem. Barcelona, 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 Barcelona. Okej, leci tam. Lecę tam. Spike będzie za mną pewnie w głąb. Albo nie. Jeny! Noc. Widzowie, co tu się wydarzyło? Zobaczcie, że tak rakieta wróciła. Dobra, nie wiem, coś tu podglądać. Jak to było? Nie. W ogóle. Napiszcie w komentarzach, ile macie pucharków. Please. Ja mam 24, 25 prawie tysięcy. Chyba. No. Więc możecie napisać. No ale gra! O ten Draco, ale uuu! No ale ugrał. Pierwsze miejsce, easy easy. No gram tragicznie. Nie wiem, nie mam formy. No star, z tych star ani te anielki, anielki, ani te aniołowe, jakby no star dropy. Proszę mi bardziej szczęście. Wtedy, bo teraz. Dobra. No to może być jeszcze raz nią, ale. Dobra, spróbuję ugrać mecz. Ale to pewnie w tym odcinku to będzie ostatnia runda, ale pokażę wam jeszcze ten klub nasz, żebyście dochodzili. No tak to będzie to wyglądał po prostu. Ale Lecą. Niebezpiecznie się pakować jednego Power Cube'a, no ale musiałem tak, bo... Robię. Nie mogę być na wodzie? Co to mi daje? Czy ona może iść na wodzie? Wiedziałem to, tylko... Ona strzela jakoś inaczej, czy nie? No dobra, no. Da radę, da radę, da radę, da radę to ugryźć jeszcze. Czy no, załóżmy się, nie da rady prawie, ale... Dobra, muszę się ukryć. Mam 11 Power Cube'ów, a możemy tutaj ugrać całkiem fajnie. No nie! Nie, błagam, nie róbcie tego. Please. Nie, no co ja zrobię? Dobra. Drugie będzie! Jest okej, drugie pewne. No dobra. Fajnie, dobra. Jest okej. To chyba już ostatnio w tym odcinku, chociaż jeszcze zobacz. No nie, nie nabiłem 20. No to muszę jeszcze nabić 20. No nabiję 20 jeszcze. <laughs> Idę zaraz na pole. Ktoś ma tę postać nową. Ona jest chyba mocna. Testowałem ją. Miałem nagrać z tego odcinek, ale po prostu stwierdziłem, że to jest halo, jak ja fartem na jednym uciekłem, to ja nie wiem, co się dzieje. Wypierdalaj. Dobra. Lecimy. Dobra, 3, 2, 1. Lecimy na pełnej chyba. Co to się stało? Dobra. Lecimy, lecimy. Ale w dwóch na pewno z tym poradzę. No co wy?
No przez ściany jakieś, tak? Dobra. No. No lecimy, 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 lecimy. Nie trzeba się. Po prostu. No, ale jak on nie bił? Dlaczego ona, gdzie ona jest? No, ale tragicznie mi się wylosowali. Nie będzie tej 20 rangi chyba. A będzie jednak. No ale fartem, no to oni się zabijają sami. A dlaczego? On też zginął. Dlaczego? Dobra, nie. No niemożliwe to jest. To po prostu jest niemożliwe. <laughs> No. No okej, no okej. No nie, no drugie miejsce, no ja jestem zadowolony. No. Dobra. 20 ranga, moi kochani. A teraz mi się wydaje, że będzie koniec tego odcinka, ale odbierzemy jeszcze widoki. Napiszcie mi w komentarzach, może się jak będę robił drugi odcinek z Brawl Stars, bo będę robił na pewno, gwarantuję wam, że będę robił drugi odcinek z Brawl Stars, to napiszcie mi to, kogo mam wybrać. Amber czy Spike'a. Kogo mam po prostu wybrać? Bo ja nie wiem, ja na razie wybieram Spike'a, bo, no bo wiecie, z tego. Ale napiszcie mi w komentarzach, kogo mam wybrać. Akurat to musicie napisać. Napiszcie w komentarzach, kogo mam wybrać. Amber czy Spike'a. A ja na razie gram Spike'iem. No, nie tak mega dużo mi brakuje, no ale na razie tego po prostu nie będę. Tych punktów nie będę zbierał na tego Spike'a na razie. Żebyście zdążyli napisać. To chyba, widzowie, no <laughs> tyle. Albo jeszcze by coś kupić może. Skina nie, ale myślałem, że o czymś takim. Jakimś.
Creatures of the night!
Ale jak? O co w tym chodzi? Za błyskotki myślałem, żeby coś kupić jak
Synergy is the key to victory. Let's settle this.
Jakiego niby? Nie.
You are
Jest taki ładny do kita. No kupujemy go chyba, widzowie, tak? No to jeszcze kupujemy go, bo ładny. To jest nowy ten skin. Ja wiem.
Thrilled to be here.
No wybrałem. No to chyba po tym skinie chyba już tyle będzie.
Power of music. Lead guitar for the win!
No to widzowie, chyba będzie na tyle z tego odcinka. No to tyle, tyle. No tak. Więc i jeszcze klub, klub. Tak jest. Gdzie oni mi tu odeszli? To jest dwóch kuzynów jest w tym klubie.
Dobra. Tak jest gra mega świni. Ta mega świnia była tragiczna. W ogóle ja nie dostałem, bo nie grałem, bo tak, wszystkie mega świnie grałem, a oni oczywiście nie grali, więc też postanowiłem nie gram. <laughs> Ale dobra, będzie na tyle tego odcinka, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i elo 320. Siemaneczko. Piu.